Cześć, witajcie, z tej strony Jachu w kolejnym odcinku z Battlefielda, w pierwszym epizodzie z Battlefield Top Plays Polska, czyli serii, w której pokazuję najlepsze zagrania naszej społeczności i na samym starcie chciałbym gorąco podziękować za wszystkie przesłane nagrania. I z uwagi na to postanowiłem w tym pierwszym odcinku umieścić wszystkie osoby, które zdecydowały podzielić się swoimi zagraniami. Od samego początku oglądacie Kubika, czyli gracza, którego możecie kojarzyć z występów w topce Kromki lub Akarta. Szybkość i skuteczność w klasie zwiadowcy jest u niego na najwyższym poziomie. Ostatni klip z Battlefielda 4 został nagrany na normalnym serwerze. Kubik stawia na imersję w grze i chód ograniczył do point stacka. Tyle lat, a BF4 wciąż jest piękny.
J'aperçois un médecin hostile. J'ai repéré un soldat d'assaut ennemi.
Timak wysłał kompilację zestrzelonych samolotów z Panzerfausta. Jest na co popatrzeć. Czaszenko również może się poszczycić zestrzeleniem samolotu. Wysłał dwa klipy z idealnym timingiem.
Przejęliśmy cel Golf.
Rarepan pokazał, że Sherman potrafi być groźnym przeciwnikiem nie tylko dla Panzerwaffe, ale i również Luftwaffe. Josh natomiast zrobił to w jeszcze inny sposób. Reakcja bezcenna.
Co zrobiłem? Paleci, ale mu... Co zrobiłem?
Carycyn z dodatków imię cara z Battlefielda 1 i LMG-08 potrafią zrobić niezłą sieczkę, zwłaszcza w obleganym ze wszystkich stron punkcie B. Mariusz perfekcyjnie wykorzystał Automatico i tym sprayem pozbawił przeciwników realnej szansy na zwycięstwo. W drugim klipie przypomniał natomiast wszystkim o MG4 z Battlefielda 4.
W Battlefieldzie 5 jest pewien trik, który pozwala sięgnąć po strzykawkę. Simu przypomniał stare dobre czasy, gdy była jeszcze wybieranym gadżetem. Megatron na Arasie nie miał sobie równych. Gewehr 1.5 i odpowiednie trzymanie dystansu stał się receptą na dobry wynik. Legend HSPL postanowił zaprezentować parę różnych animacji killi z broni białej. Klip zwieńczył rakietą JB2. Cisowski aż sam nie mógł uwierzyć w plecy, które udało mu się zrobić na lesie argońskim podczas operacji. Dobre wyczucie i aim pozwolił przeżyć kolejnych wrogów.
Ale porobiłem, nie?
Big Destroyer dał się poznać na początku jako wzorowy medyk, podnosząc wszystkich dookoła, a następnie zrobił flankę, której pożałowało sporo wrogów. Herbaciany świetnie wykorzystał pogodę panującą na Field do walki z Thompsonem na bliskim dystansie. Świetna kontrola odrzutu była w tej sytuacji niezwykle potrzebna.
Leszczu świetnie wykorzystał nadarzającą się okazję i wszedł po drabinie wrogom na plecy. Resztę zobaczcie sami. Cebulion wysłał mi klip z bardzo niedocenianej broni, a więc Lahti Saloranta, umiejętnie wykorzystując jej potencjał na obozowisku w Almair. Alan wiedział, gdzie posłać wsparcie za ciężko zarobione punkty. Podczas przełamania na Prowansji można znaleźć parę idealnych do tego miejsc. Outsiderka, czyszcząc punkt C na Rotterdamie, udowodniła, że walka w pojedynkę nie musi być skazana na porażkę. A na koniec New Dragon i jego ciekawe strzały. A w tym materiale to już wszystko. Dzięki serdeczne za oglądanie. Zapraszam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji na kanale, aby nie przegapić najnowszych informacji z Battlefielda. Piszcie, jak podoba wam się taka odmiana na kanale i wysyłajcie kolejne pliki. Jeśli seria zyska oglądalność, to będzie dla mnie dobry prognostyk i informacja, że idę w dobrym kierunku. Ja jestem Jachu, do zobaczenia, cześć!